A w sumie nawet pa. Bo postanowiłam zrobić sobie nowe konto, ale nie powiem wam, jaka nazwa jest, bo wszyscy mnie znajdą i mnie zabiją. YouTube, proszę, to nie tam nie wyloguj. Dobra, bierzemy te moje ulubione rzeczy. Tu, tu. No, bo postanowiłam tak. Jedna moja koleżanka mnie wkurzyła. Nie wiem, czy wy ją znacie, czy nie. Na pewno, że nie. No. Więc stało to się tak. Ona się na mnie wkurzyła, bo ja ją nazwałam, że się obrażalska. No, czekajcie. O, tak jest. Teraz będzie... Kolor oczu zmienię oczywiście. Chodzi mi o to, żeby po prostu znaleźć sobie takie konto, żeby ona po prostu tego konta nie znalazła. Bo kto by chciał, żeby ktoś inny po prostu szukał tego konta, którym ty masz i ty się wkurzasz, że ona ci na przykład weszła na to konto. No to zrobię sobie prywatne konto, Boże. Te są też ładne włosy. Takie ładne. Ale wolę te bardziej. Lub te. Ale dzisiaj biorę w sumie nawet te. Bo nigdy tych włosów nie miałam. Bynajmniej sobie z mojego innego konta poprzesyłam. Kurde, jeszcze takie ciuszki weźmiemy. Takie, wiecie, takie normalne. O, żeby tutaj tak trzymam ten telefon. Dobra, teraz trzeba tak jakby zasłonić. Dobra. Dobra, jeszcze powtórzę hasło. 189. Dobra. I teraz kliknąć utwórz moje konto i już i to konto się tworzy. Czekaj, muszę wpisać ten głupi tekst. To jest w... Kurde, bo tutaj się klawisze odcisnęło, nie? Najpierw ich włożę.
Bo to jest takie, czy nie jesteś robotem, bo to takie, wiecie, roboty też włażą. I po prostu testują, czekajcie, to jest F, to jest tak, to jest F. Bo tu jest Y i to Y już dawno ten, wiecie. Dobra. F duże, F duże Y. Dobra, F, Y, K duże X, później duże F. No i dobra. Mogę już otworzyć. Dobra, i ogólnie w tym czymś mi się kurde tworzy konto. I tak moja koleżanka pewnie nie będzie oglądała tego filmiku. Tak, właśnie tak do ciebie, Martyna, mówię. Tak. Wkurzałaś mnie. Czy ja mam ten, czy ja w ogóle nie zmieniłam koszulki tego? Chyba zmieniłam, nie? Nie wiem. Chyba nie zmieniłam, kurwa. Ale to poprzesuwam sobie tego z tego konta. Z tego. Tu ogólnie było szukam chłopaka i lepszych przyjaciół z tego, że po prostu ona mnie po prostu zawiodła. Bo kto normalny chciałby, żeby twoja koleżanka, najlepsza koleżanka... O Boże, no moją nazwę tu. Pan. O, wygląda super, dzięki Pixie Rar. La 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 la. Może jak te wolne prezenty się otwierają? Dobra, 200, mogę to sobie otwierać. Ale jeszcze go będę przyzwała z mojego konta. A ten jutro mam odebrać pewnie. Co to za gówno jest? To. Oko czy coś? A ten prezent mam jutro pewnie otworzyć. No. Bo mam tutaj 15 level. Przyjaciółmi, a nie koleżankami. Co to ja gwiazdę zrobiłam, czy co? K, I, C, I. Kurwa. Dobra, bierzemy. Kurde. Tak. Musimy wziąć 17, nie? Siódmy, nie 17, kurde. Siódmy. 1000 prezentów, nie? Ej, moich rodziców, dobrze, wpisuję swój. Kurde, z kapsułkiem.
Okej, no nic z tego nie wyszło, ale... Może jak sobie trochę wypiję.
Tak.
A co to jest?
Małpa. Poczekajcie, okej. Tu jest takiego screenja jeden. Udawajmy, że ja nic po prostu małpa. Kurde, jeszcze jeden. Sekundę, dobra. Małpa o2.pl. Dobra. E-mail mój oczywiście, no bo czemu by nie. Pierwszy film mi dopiero przesyła. La, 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 la. O Boże, czemu ja zawsze tą nazwę pokazuję? Dobra, ale jak już znacie ją, to proszę sobie ten. Julka 123, private 123, P Fate, F, F. Pierwszy level, jej, get nine! Ale ja bym chciała te buty, ale ja zmienić tylko kolor na białe. Białe. Czemu białe? Bo lubię białe, kocham białe, nie, nie, że nie lubię. I czarny też lubię, on jest taki, wiecie, taki fajny. O, taki może nawet. Ale nie, ja chcę białe. No tak. Trzeba wziąć białe. Wziąć białe! Ja chcę białe. No, tu jest białe. Tutaj taki piękny biały. No tak. I teraz poprzesyłam sobie rzeczy z mojego konta, ale najpierw poodbieram takie, wiecie, te prezenciki, bo przydałoby się ten, wiecie, takie coś. A skarbonkę bym na razie nie mogła. I pododaję, poprzesyłam sobie rzeczy i dodam nazwy po prostu. No i później będzie rozdawanie też kont. Kont na MSP z którymiś tam levelami, bo mam dużo, ale nie wiem czy... O, to jest moje drugie konto, kiedy komuś dałam. Tak, I love you Charmander. I U L K A 1 2 3 P R I F F A T E 1 2 3. Proszę, proszę, to jest moja nazwa. Jest, get nine. Tak, mi się akurat to spodobało, więc po prostu tak, po prostu wiecie. Lalo, ale drugie, jakie te fajne rzeczy, ale ja bym chciała wszystko, wszystko biorę, wszystko. Tak, tutaj ja. Albo Pixie Rar.
O, i pokażę wam następnym razem, jak zrobić sobie diamentowe te. Po prostu, wiecie. Pokażę wam zaraz. Ogólnie chodzi mi o takie te kryształki tutaj, takie. No bo na normalnym to się nie zrobi. No zobaczcie, tak jest na normalnym. Więc to jest na tyle w tym odcineczku. Ja sobie jeszcze przesyłam rzeczy i możecie tam nazwę dodać. Tylko nie piszcie to. No w sumie nie wiem, po co pisać jak ten. Jak mówić, że wy zrobicie mi na złość po prostu ten. Czemu? Dobra. Więc to jest koniec. Bye!